Duże kłopoty księżnej Kate przed koronacją. Deszcz pokrzyżował szyki royalsom. Kate Middleton i książę William należeli do ostatnich członków rodziny królewskiej, którzy pojawili się w opactwie westminsterskim na koronację Karola trzeciego. Następca tronu z małżonką weszli do kościoła tuż przed samym Karolem trzecim. Książę William brał aktywny udział w ceremonii, gdy wypowiedział oficjalne przyrzeczenie wierności monarsze. Wszystko jak na dłoni widziały dzieci Williama, a także jego małżonka, Kate Middleton. Inaczej niż książę Harry, który zasiadł dopiero w trzecim rzędzie. Trudno zaprzeczyć, że głównymi aktorami widowiska z szóstego maja byli Karol trzeci i królowa Kamila, na głowach których zostały złożone korony. Nie ma jednak wątpliwości co do tego, czyje zdjęcia będą najczęściej dyskutowane w kontekście mody. Wobec braku Meghan Markle na koronacji, księżna Kate nie miała żadnej konkurencji. Jej biała suknia od Aleksandra McQueena wyglądała po prostu fenomenalnie. Kate Middleton z kłopotami pod opactwem westminsterskim. Podobnie jak wielu innych royalsów, Kate wybrała na moment koronacji białą suknię. Oprócz tego założyła na plecy czerwono-niebieską pelerynę udekorowaną i wyszywaną w rozmaite symbole. Szyki przed imponującym wejściem księżnej pokrzyżowała nieco wyjątkowo ponura pogoda, jaka tego dnia dominowała w Europie, nie wyłączając Londynu. Kate Middleton musiała podciągnąć i zaczepić dół sukni, by nie zabrudzić go w deszczu.